Witam Was bardzo serdecznie w serialowym rozkładzie jazdy na grudzień 2019. Kurczę, jak to się stało, że mamy już grudzień? Szczególnie, że ten serialowy rok był naprawdę bardzo interesujący. Działo się naprawdę mnóstwo. Nie przypominam sobie takiego roku jak 2019. Gra o Tron się skończyła. Przybyły nam dwie nowe platformy. Apple Plus oraz Disney Plus. Październik, listopad dosłownie zasypały nas nowościami, premierami, ale grudzień to już jest lekkie uspokojenie. My w grudniu, oprócz tego, że oczywiście zaraz Wam powiemy, co będziecie oglądać, to jeszcze szykujemy dla Was mnóstwo atrakcji. Po pierwsze będzie wreszcie głosowanie na najlepsze, najgorsze seriale roku. To jak zawsze, to jak zwykle, czekajcie, bo to się już zaraz zacznie. Będzie też mega super fajny konkurs. Będziemy mieli do wygrania, między innymi już Wam pokazuję, to jest pełne wydanie wszystkich sezonów Gry o Tron na DVD. Będziemy mieli też na Blu-ray oraz w ramach prezentów też będzie mały tyrionek. Kto by pogardził małym tyrionkiem? Jeżeli chcecie być na bieżąco z tymi wszystkimi rzeczami, bo będziemy też dużo mówić pewnie o Wiedźminie. My już widzieliśmy, ale nie możemy Wam powiedzieć, bo jest embargo, więc będzie i recenzja, będzie i pewnie trochę innych jakichś treści dotyczących Wiedźmina. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie nas subskrybujcie. A jeśli chodzi o te premiery i powroty grudnia, to chciałam powiedzieć, że nie ma ich bardzo dużo, ale myślę, że tutaj nie ilość, a jakość się liczy, a jakość, mam nadzieję, będzie wysoka. I teraz przejdźmy już do nich. Oczywiście pełną listę znajdziecie w opisie tego wideo, a jeżeli czegoś zabrakło, to koniecznie dopisujcie w komentarzach. Wikingowie, sezon 6, część pierwsza, premiera 6 grudnia, History Channel. Pamiętacie jeszcze czasy, kiedy początek grudnia był wyznaczany przez oczekiwanie na premierę nowego sezonu Wikingów? To już przeszłość z dwóch powodów. Serial w ostatnich sezonach nieco stracił na popularności, to pierwsze. Po drugie, jest to ostatni grudzień z Wikingami, bo szósta seria będzie już ostatnia. Podobnie jak poprzednie, łącznie liczyć ma 20 odcinków i będzie podzielona na dwie części. Druga ukaże się dopiero w 2020 roku. Póki co wiadomo, że fabuła serialu skoncentruje się na postaci Bjorna, który objął władzę w Kattegat. The Confession Killer, nowość, miniserial dokumentalny, premiera 6 grudnia, Netflix. Nie ma najwidoczniej zimy bez kolejnego serialu True Crime. Dopiero co właściwie w styczniu 2019 roku Netflix wypuścił głośne Ted Bundy Tapes, a teraz ma dla nas kolejną gratkę, kolejny świetny, przynajmniej świetnie zapowiadający się serial z tego gatunku. Ma być to historia Henry'ego Lee Lucasa, człowieka, który przyznał się do zamordowania 360 osób. Tak dobrze słyszycie, 360 i znał na ich temat niepokojąco dużo szczegółów. Problem w tym, że wcale niekoniecznie on je zabił. Mimo że Lucas przyznał się do tak wielu zbrodni, niczego mu nie udowodniono, a dowody wskazywały na zupełnie innych sprawców.
Marriage Story, czyli historia małżeńska, film, premiera 6 grudnia, Netflix. Jakiś czas temu rozmawialiśmy z ludźmi z Netflixa na temat zimowych serialowych nowości. Dowiedzieliśmy się, że wcale nie będzie ich tak wiele, ponieważ zimą platforma stawia przede wszystkim na filmy. I faktycznie The Irishman, The Two Popes i Marriage Story to trzy bardzo mocne pozycje, które Netflix zachęcony sukcesem Romy szykuje na przyszły oscarowy sezon. Co ważne, wszystkie są wysoko oceniane przez krytyków. Historia małżeńska, bo tak brzmi polski tytuł, w reżyserii Noah Baumbacha to kameralna opowieść o rozpadzie małżeństwa. W rolach głównych wystąpili Scarlett Johansson i Adam Driver. Wataha, sezon 3, premiera 6 grudnia, HBO GO. O ile 2018 rok stał pod znakiem polskich seriali, to w 2019 roku niewiele się w tym temacie wydarzyło, aż do grudnia, kiedy wreszcie z trzecim sezonem wraca Wataha. Pamiętam, jak po sukcesie drugiej serii rozmawialiśmy z producentem Watahy Bogusławem Lipskim, który na pytanie, co z trzecią serią, odpowiedział: wrócimy do tematu, kiedy będziemy mieli konkretny pomysł i mocny materiał. Okazuje się, że nie mówił tego na wyrost, bo trzecia seria, przynajmniej w tych odcinkach, które przedpremierowo widzieliśmy, trzyma wysoki poziom. Recenzja sezonu już wkrótce. The Marvelous Mrs. Maisel, sezon 3, premiera 6 grudnia, Prime Video. Pierwszy sezon tego serialu to petarda, drugi sezon to podwójna petarda, więc nie ma wątpliwości, że trzeci sezon też się uda. Wspaniała pani Maisel to stworzona przez Amy Sherman-Palladino komedia o młodej kobiecie z nowojorskiej socjety, która rozpoczyna karierę jako stand-uperka. Akcja serialu rozgrywa się pod koniec lat 50., a w tytułowej roli występuje fenomenalna Rachel Brosnahan, której energia i komediowa charyzma robią całe show. Co nie znaczy, że reszta obsady jest kiepska. Ten serial to perełka idealna na zimowe przesilenie. Truth Be Told, nowość, premiera 6 grudnia, Apple Plus. Platforma Apple TV Plus według prasowych doniesień miała stać się drugim Netflixem, ale szybko po jej wystartowaniu okazało się, że to właściwie iTunes ze zmienioną nazwą i kilkoma autorskimi serialami. Na dodatek większość nowości wystartowało w listopadzie, na grudzień zostało tylko Truth Be Told, 10-odcinkowy dramat kryminalny oparty na książce pod tytułem Are You Sleeping autorstwa Kathleen Barber. Jest to historia autorki kryminalnego podcastu, która prowadzi śledztwo w sprawie mordercy, którego sama pomogła złapać. W rolach głównych Octavia Spencer, Aaron Paul i Lizzy Caplan. Reprisal, nowość, premiera 6 grudnia, Hulu.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie te poprzednie premiery, które wymieniłam, to są premiery, które przypadają na 6 grudnia. No to mam jeszcze jedną, tym razem od Hulu. Według zapowiedzi ma być to serial utrzymany w klimatach hyper noir, który powinien spodobać się fanom i fankom twórczości Tarantino i Rodrigueza. Reprisal to historia granej przez Abigail Spencer, femme fatale mszczącej się na gangu swojego brata, który zostawił ją na rychłą śmierć. Za projektem stoją producenci The Handmaid's Tale oraz Fargo i póki co ze zwiastuna wynika, że będzie kolorowo, retro oraz bardzo brutalnie. The Expanse, sezon 4, premiera 13 grudnia, Prime Video. Uwaga, będzie suchar, ale sobie obiecałam, że to powiem, napisałam to sobie w scenariuszu, więc to powiem. Oje Belta Lauda. Prawie dwuletnie czekanie wreszcie dobiega końca. Po tym jak w maju 2018 stacja Sci-Fi skasowała The Expanse po trzecim sezonie, tłumacząc się niską oglądalnością i wysokim kosztem produkcji, serial trafił do Amazona, który nie tylko dał mu czwarty sezon, ale już potwierdził powstanie piątego. Co to oznacza? Po pierwsze to, że najambitniejsze współczesne sci-fi będzie nadal powstawać. Po drugie, że powróci z jeszcze większym budżetem, co przy takiej produkcji ma ogromne znaczenie. Co więcej, całe 10 odcinków nowej serii trafi na Prime Video jednego dnia, więc koniec z czekaniem z tygodnia na tydzień. The Witcher, czyli Wiedźmin, nowość, premiera 20 grudnia, Netflix. A skoro już mowa o wyczekiwanych serialach, które mają już z góry zapewniony kolejny sezon, no to myślę, że grudzień 2019 zapamiętamy przede wszystkim jako miesiąc Wiedźmina. Kultowa w Polsce powieść fantasy Andrzeja Sapkowskiego, która zyskała międzynarodowy rozgłos dzięki grze CD Projekt Red, teraz ma szansę stać się jeszcze popularniejsza za sprawą serialu Netflixa. Producentem kreatywnym Wiedźmina jest Tomasz Bagiński, a showrunnerką Lauren Hissrich, która wcześniej pracowała przy takich projektach jak Daredevil czy The Umbrella Academy. W roli Wiedźmina zobaczymy Henry'ego Cavilla, znanego z roli Supermana. Pierwszy sezon ma 8 odcinków, zdjęcia do drugiej serii ruszają wkrótce. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Wiedźmina od samego Tomka Bagińskiego, to pod tym wideo znajdziecie link do naszej rozmowy, ponieważ zgodził się i wystąpił u nas w seryjnych. Lost in Space, sezon drugi, premiera 24 grudnia, Netflix. Od czasu do czasu Netflix bierze się za tak zwane kino familijne, czyli takie, które ma zapewnić rozrywkę całym rodzinom. Lost in Space, będące uwspółcześnionym remake'iem produkcji z 1965 roku, jest właśnie taką produkcją, która zadebiutowała z pierwszym sezonem wiosną 2018 roku i, mam wrażenie, została przez widzów źle zrozumiana. Oczekiwano po niej kolejnej kosmicznej sagi, okazała się jednak być naiwną bajką o rodzinie w kosmosie, przy czym nigdy niczym więcej być nie miała. Drugi sezon debiutuje w Wigilię, czyli w same święta, żeby nie było wątpliwości, że to przede wszystkim familijna rozrywka.
Poza tym w grudniu swoje premiery i powroty mają. 4Blocks, sezon 3, ostatni, premiera 2 grudnia. Tell Me a Story, sezon 2, premiera 6 grudnia. The L Word Generation Q, nowość, premiera 9 grudnia. Work in Progress, nowość, premiera 9 grudnia. Marvel's Runaways, sezon 3, premiera 13 grudnia. You, sezon 2, premiera 26 grudnia. The Neighbor, nowość, premiera 31 grudnia. No i to tyle, jeśli chodzi o nasze grudniowe powroty i premiery. Oczywiście, tak jak mówiłam, sporo się będzie działo poza tym, że te seriale będą ruszać. Spodziewajcie się u nas dużo na temat Wiedźmina, ale jak mówiłam, będziemy przede wszystkim głosowali na to, co się w tym roku serialowo udało i na to, co się nie udało. Oczywiście już wkrótce pierwsze wideo z głosowaniem, z zasadami głosowania, bo to też nie jest takie oczywiste. Wiecie, jeżeli głosujecie regularnie u nas, to wiecie, że tam jest cały system głosowania, dzięki czemu wydaje mi się, że jesteśmy w stanie wyłonić naprawdę takie najbardziej reprezentatywne tytuły z tej całej bardzo, bardzo długiej listy. No a poza tym będzie konkurs, ale to już w najbliższym czasie po prostu zobaczycie na kanale. Tyle jeśli chodzi o SRJ. Jeżeli czegoś brakuje, dopisujcie w komentarzach, piszcie, na co czekacie, a jeżeli się podobało, no to dajcie lajka, subujcie, wpadajcie na Instagrama, Twittera i Facebooka i widzimy się w następnym odcinku.